Dzień dobry, z tej strony Majker, witam was na kolejnym odcineczku na moim kanale i w dzisiejszym odcineczku będę odpowiadał na wasze pytania, które zadaliście mi na moim Discordzie, link w opisie. To tak, dobra, zacznijmy od pierwszego pytania. Czy lubię małe dzieci? Kocham małe dzieci. Małe dzieci są słodziutkie, takie lubię. A keps na grubym czy cienkim, ostry, mieszany czy łagodny, wołowina czy drób, a może baranina? A powiem wam, że chyba drób. I cienki. Minecraft 1.8 czy 1.16 plus? 1.16 plus. Ogólnie, czy 1.16 plus, no 1.16 plus, jak mam Czy kochasz Mastiwa? Uwielbiam Mastiwa. Czy masz swojego crusha? Mam. Najpierw płatki czy mleko? Już odpowiadałem na to pytanie, ale powiem je jeszcze raz. Najpierw płatki, potem mleko. Nie inaczej. Płatki, mleko. Płatki, mleko. I nic. Tylko płatki i mleko. Dobra, kolejne pytanie. Masz dziewczynę? Nie mam dziewczyny. Miałeś kiedyś dziewczynę? Kiedy miałem? <laughs> Ale to było od drugiej klasy do czwartej klasy. Kolejne pytanie. Miałeś swój pierwszy raz? Nie. Bez przesady, aż taki stary to ja jeszcze nie jestem, bez przesady, nie? Czy planujesz nagrywać w roku szkolnym? Tak, jeden film tygodniowo. Kiedy zaczniesz streamować? Raczej nigdy, tak regularnie, bo ogólnie cały czas jakieś streamy czasami są, jak mi się chce, ale raczej tak regularnie to nigdy nie zacznę streamować. Ile łącznie zarobiłeś donate'ów? 15 zł. Czy planujesz inne gry niż Minecraft? Nie. Do której klasy idziesz po wakacjach? Ósmej. Jak się poznałeś z Mastiwem? Dobra, to powiem wam taką historię, co było, wydarzyło się bardzo, bardzo dawno temu. Nie miałem wtedy ani roku jeszcze chyba. Miałem wtedy parę miesięcy, dopiero chyba z 3-4. Wyjechałem do mojej babci. Tam wydarzyło się coś wielkiego. <gasps> Wielki meteoryt spadł na ziemię, a na tym meteorycie pojawił się mały ufoludek. Nazywał się Mastiwo. A tak naprawdę pojechałem do babci i tak naprawdę to jest mój kuzyn, jak ktoś nie wie. No i tak poznałem Mastiwa, że po prostu był mój kuzyn, nie? Więc po prostu naturalnie się poznaliśmy. Jeśli zaczniesz streamować, to gdzie? <laughs> Nie zacznę streamować, ale regularnie, regularnie zacznę streamować. Jakieś streamki czasami się pojawiają, ale na YouTubie. Czy planujesz mieć swój własny serwer płatny? No, Beboli, ty się jeszcze pytasz, przecież ustalamy aktualnie, jak ma wyglądać mój jeden serwer. No widzowie jeszcze nie wiedzą jaki, ale ja wiem jaki. Kolejne pytanie, ile masz lat? 14. Twój ulubiony youtuber to Kaluch. Kaluch chyba. I Jawor. McDonald's czy KFC? McDonald's. GTA 5 czy GTA 4? GTA 5. Kiedy jakaś inna gra niż Minecraft? Kurde, jakaś inna gra czy Minecraft? To pytanie dobre jest. Czekajcie. Nie, nigdy. Nigdy. Ile masz wzrostu? 1,65 m, więc tym niziołkiem jestem. Czy mam małego? No, na pewno większego od ciebie.
Czy lubisz małe dzieci? To już było. Czy lubisz psy? Kocham psy. Psy są najlepsze. Nie ma nic lepszego. Ja mam psa. Nawet mam własny Instagram. Koty, psy. Psy, sorry. Kotki są słodziutkie, naprawdę lubię, ale mam na nie alergię. Jakie jest twoje ulubione jedzenie? Kurde, ulubione jedzenie, ulubione jedzenie. To dobre pytanie jest, no chyba tosty, ale takim ostrym sosem. Tosty z ostrym sosem. Są super. Jeszcze z szyneczką jakąś dobrą, serem. Są najlepsze. Ale takich innych rzeczy to jest co jeszcze? Pomidorowa jest koks i schabowy. To mój top jest. Czy znasz grę Garry's Mod? Znam grę Garry's Mod. Czy powiem siemka? Siemka! Kiedy będzie następny Q&A? Kurde, to mi pytanie zadałeś. No kiedyś na pewno będzie. <laughs> Za parę lat. Może za rok. Pół roku możliwe. Czy pozdrowię? Pozdrawiam cię, Chiluś, naprawdę. Dużo szczęścia, radości w twoim życiu i nie wiem, no. Czy zrobisz jakieś serie z innych gier, które będą ciekawe? To dobre pytanie jest. Czy zrobię jakieś inne gry, serie z jakichś innych gier, które będą ciekawe? Raczej nie planuję. Czy mam jeden odcinek w planach z GTA, ale nie wiem, czy on dojdzie do skutku. Masz GTA 5 online? Mam. Czy zrobisz jakąś mniej cringe'ową piosenkę? Super. Tak, zrobię. Może kiedyś będzie. Jak wygląda twój dzień? To tak, wstaję rano. A czy wakacje? Wstaję rano. Około 10. Idę, zależy. Czasami jest tak, że odpalam od razu komputer, a czasami jest tak, że idę do kuchni, zrobię sobie śniadanie, usiądę sobie na kanapie, obejrzę Netflixa albo YouTube'a na telewizorze. No i potem siadam do komputera i od komputera jedynie wychodzę, żeby wyjść z psem. Ale to tylko teraz aktualnie, ponieważ mam teraz daily robię, więc może dlatego mi się tak wydaje. Ale no, bo ogólnie teraz cały czas siedzę, montuję dla was odcinki, robię miniaturki, nagrywam odcinki, więc naprawdę te daily jest przesrane. I tak muszę jeszcze w przyszłym tygodniu nagrać odcinki na zapas, bo wyjeżdżam na 3 tygodnie, więc łącznie 6 odcinków będę musiał dla was nagrać. Plus jeszcze w tamtym tygodniu to 8, więcej niż w daily, więc jestem załamany, ludzie. No a tak, jeśli jest dzień w szkole, jak idę do szkoły, to budzę się, idę zjeść śniadanie, oglądam YouTube'a, przebieram się, idę do szkoły, wracam ze szkoły, wyprowadzam psa, znowu siadam i tak, odrabiam lekcje, siadam przy kompie. Zależy, czy muszę się czegoś pouczyć, jak się nie muszę czegoś pouczyć, to się niczego nie uczę, jak muszę, to się uczę. No i siedzę przy komputerze do 23 i się kładę spać. Dobra, kolejne pytanie. Czy ci się ktoś podoba? Tak, jest jedna osóbka z mojej klasy. Piękna dziewczyna. I ostatnie pytanko na dzisiaj. Czy znasz grę o nazwie Fortnite? Tak, mój drodzy, mój drogi Rafionerze, znam taką grę. Kiedyś była nawet seria z tej gry na kanale, więc znam taką grę. Więc na dzisiaj to będą wszystkie pytanka. Mam nadzieję, że nie za szybko gadałem na tym odcinku, bo serio szybko gadałem. Więc jeszcze sprawdzę w montażu, czy na pewno nie za szybko gadałem, więc subskrybujcie kanał, zostawcie łapę do góry, wpadnijcie na mojego Discorda, Instagrama, TikToka i gdzie jeszcze możecie wpaść. Nie wiem, a jeszcze gdzieś na pewno możecie wpaść. Na przykład możecie wpaść i jeszcze zostawić suba.
Kurde, 30 sekund do 8 minut zostało. No to wiecie co, no to tak. Każdy like pod filmem to jest jeden, to może być jeden złotych dla Mastiwa, tak. Każdy like to 1 złoty dla Mastiwa, więc jeśli chcecie, żeby Mastiwo zarobił, to zostawcie jak najwięcej łapek do góry, a już jest 8 minut, więc będę kończył dzisiejszy odcinek i siema!